Jakiś czas temu w internecie pojawiło się takie coś jak Project Stream. Był to jeden z projektów Google'a, który polegał na tym, że osoby, które się zapisały, mogły sprawdzić streaming Assassin's Creed Odyssey z serwerów Google'a bezpośrednio na ich przeglądarkę, bezpośrednio na Chroma. I Google ma dużo różnych tego typu projektów. Większość z nich kończy się w fazie prototypu, jednak tutaj było bardzo dużo plotek i ewidentnie widać było, że Google przygotowywał się do czegoś większego. I tak oto dzisiaj, 19 marca 2019, odbyła się konferencja Google'a na GDC, Game Developer Conference, na której pokazali Stadia. Stadia to właśnie ewolucja tego, co zapoczątkował Project Stream. Ma być to platforma do grania, ale nie platforma w sensie tak jak PlayStation czy Xbox, gdzie kupuje się pudełko, tylko ma to w pełni polegać na streamingu. Do streamingu już wiele firm podchodziło, jednak Google ma tutaj taką przewagę, że jest to jednak obok Facebooka największa firma technologiczna polegająca na przesyłaniu danych, więc jednak ta infrastruktura Google'a, ich serwery są przynajmniej według nich na tyle dobre, na tyle można na nich polegać, że można streamować gry nawet w 4K i 60 klatkach z HDR bezpośrednio na laptop, telefon, telewizor czy jakikolwiek inny ekran, jaki każdy posiada w domu. Także to ma być główny zamysł całości, żeby dać jak największej ilości osób dostęp do tych wysokobudżetowych, największych, najładniejszych gier bez potrzeby posiadania drogiego gamingowego sprzętu. I to wszystko z poziomu przeglądarki, bądź też pewnie aplikacji na smartfony czy tablety. Jedną z najważniejszych rzeczy, jaką Google pokazał w kontekście Stadia, jest kontroler. Nie taki, nie taki, tylko taki. Chociaż tych dwóch też będzie można używać, ponieważ jednak Google tutaj chce dać jak największej ilości ludzi dostęp do tego, więc będzie można używać myszki, klawiatury czy swoich wcześniejszych padów. Jednak zaprojektowali też swój własny Stadia Controller, który ma być o tyle niezwykły, że ma mieć w siebie wbudowane Wi-Fi. I to Wi-Fi będzie się łączyło bezpośrednio z serwerem, na którym streamowana jest nasza gra i dzięki temu, że nie będzie to musiało iść przez nasz komputer, tylko bezpośrednio z kontrolera już do routera, do serwerów, to teoretycznie input lag będzie jeszcze mniejszy. Chociaż jak to będzie się sprawdzało w praktyce i czy jakakolwiek różnica między zwykłym padem a tym stadiowym kontrolerem będzie, no to zobaczymy już w przyszłości. Jednak jest tutaj ważny feature, ponieważ o ile przycisk do robienia screenshotów jest już na PS4 i Xbox One też ma w miarę łatwą funkcję robienia screenshotów czy nagrywania wideo, tak ważniejszy wydaje się przycisk asystenta Google'a, dzięki któremu będziemy mogli mieć do niego dostęp W miarę łatwo i w kontekście asystenta Google'a jedną z ciekawszych rzeczy, jaką pokazali, jest ułatwianie sobie gry. Pod tym kątem, że teraz z reguły jak się zatnie ktoś gdzieś w grze i chce zobaczyć, jak przejść dalej, zobaczyć na przykład rozwiązanie jakiejś zagadki, musi wyjść z gry, włączyć YouTube'a, wyszukać konkretne walkthrough i zobaczyć, jak to się przejdzie. A tymczasem na Stadia będzie można po prostu wcisnąć przycisk asystenta Google'a i pokazali to na przykładzie Tomb Raidera, więc będzie można na przykład spytać, jak mam przejść ten grobowiec, i wyskoczy nam od razu konkretny moment w konkretnym filmie, żebyśmy mogli jak najszybciej rozwiązać tą zagadkę i wrócić do grania, wrócić do tych ciekawszych rzeczy, które czekają za tą zagadką. I to też nie jest jedyny sposób, w jaki Stadia będzie się integrować z YouTube'em, ponieważ oczywiście żyjemy w erze ciągłych streamów z gier, jednak naprawdę dużo osób, które spędzają czas na YouTubie, spędzają ten czas na oglądaniu filmów z gier. I dlatego też to, co streamowane jest na nasz komputer, żeby grać, możemy w dowolnym momencie też puścić na YouTube'a i normalnie zacząć streamować to, w co gramy na Stadia. Plus może to też być w drugą stronę. Pokazali to na przykładzie właśnie tego Assassin's Creed Odyssey, że można sobie oglądać zwiastun na YouTubie i pod koniec pojawia się karta "Zagraj teraz na Stadia". Klikasz w link i w kilka sekund ci odpala gierkę. Bez instalowania, ściągania patchy, czekania, aż się załaduje i ogólnie całego tego pierdu pierdu, z którym musi się upierać dzisiejszy gracz. To właśnie ma zostać przez Stadia wyeliminowane, żeby po prostu można było pyk i się gra. Nie umiem pstrykać. W sumie może trochę, ale tak. I jeszcze pozostając w temacie udostępniania, to bardzo mnie zaskoczyła możliwość udostępniania danego momentu w grze, ale nie jako filmiku, tylko jako faktycznie interaktywnego fragmentu. Więc można komuś przesłać link do konkretnego fragmentu w grze, on klika na ten link, odpala sobie Stadia i zaczyna dokładnie w tym samym momencie co my. Więc ja wpadłem na przykład na dobre wykorzystanie tego przy wszelkich kanałach, które zajmują się easter eggami czy glitchami, że będzie można wtedy w ten sposób udostępnić na przykład lokację jakiegoś mocno ukrytego easter egga, czy jakąś konkretną sytuację, w której dany śmieszny, fajny błąd występuje, żeby gracz mógł go sobie od razu odtworzyć i pobawić się z nim. Albo samemu popatrzeć na danego easter egga. A jeszcze wracając do YouTube'a, to są też tutaj ciekawe narzędzia dla twórców. I tak jak wspominałem, że przy reklamie tego Assassin's Creed'a będzie można sobie kliknąć i od razu zagrać, tak na przykład streamerzy będą mogli umieścić w swoim streamie odnośnik, żeby na przykład dołączyć do meczu multiplayerowego ulubionego streamera. Więc jeśli na przykład jakiś streamer chce sobie zorganizować mecz w Battle Royale ze swoimi widzami, po prostu podsyła link na swoim streamie, 100 graczy wbija praktycznie od razu i mogą grać wspólnie.
I bardzo ciekawe liczby padły w kontekście tego, jaką moc ma samo GPU Stadia, ponieważ jest tutaj 10,7 teraflopów, a zatem więcej niż PS4 Pro i Xbox One X połączone. Jednak zaletą Stadia jest to, że jest to nie pojedyncza skrzynka, tylko cały data server. Serwer wielu połączonych Stadia, dzięki czemu można wykorzystać więcej niż jedno GPU do obliczenia jednej gry, co pokazali chociażby na przykładzie destrukcji otoczenia. I wydaje mi się, że gdyby Crackdown 3 powstawał na Stadia, to faktycznie mógłby wtedy dowieść taki poziom destrukcji, jaki pokazywali przy okazji pierwszych prezentacji Crackdowna 3, pierwszych dem technologicznych. Wydaje mi się, że tutaj to by było osiągalne. Także wydaje mi się, że jest to infrastruktura, która może naprawdę sporo zmienić nie tylko w podejściu graczy do tego, jak się gra, ale także w podejściu twórców. Wydaje mi się, że takie zsynchronizowanie wszystkich graczy, wszystkich GPU, które są tam na serwerze, może deweloperom otworzyć drogi na jakieś nowe, ciekawe, unikalne mechaniki, których wcześniej nie dało się stworzyć, a dzięki temu ekosystemowi będzie można w miarę łatwo zaimplementować. I po prostu stworzyć coś nowego, czego jeszcze nie było. I sprawia to też, że kanapowy koop nie będzie żadnym problemem, ponieważ nawet jeśli podzielimy ekran na pół, to może być tak, że jedną połowę oblicza jeden serwer, a drugą połowę oblicza drugi serwer. Więc może być nawet i 20 ekranów i po prostu rozdzieli się to na 20 kolejnych serwerów. Ale dobra, bo tak mówię i mówię o tych feature'ach, jednak w co będziemy faktycznie mogli na tej Stadia pograć? Okazuje się, że całkiem sporo, ponieważ udało się Google'owi załatwić już naprawdę mnóstwo partnerów. Do współpracy udało się chociażby załatwić Ubisoft, który już wcześniej przy tym Project Stream użyczał Assassin's Creed Odyssey na potrzeby testów, ale także chociażby taką grę jak Doom Eternal, co pokazuje, jak są pewni, jeśli chodzi o swoją infrastrukturę, ponieważ Doom to taka gra, w której input lag jest nieakceptowalny i faktycznie musi to być świetna infrastruktura, jeśli Doom może być ogrywany bez problemów, streamowany z jakiegoś serwera. Także to są główne dwie zapowiedziane gry. Oczywiście przed startem na pewno Google będzie dodawać kolejne. Jednak co ciekawe, na Stadia będą też ekskluzywy. Google założył swoje własne studio first party, które ma właśnie tworzyć ekskluzywy na tą platformę i wydaje mi się, że to może być ciekawe posunięcie i naprawdę ciekawi mnie, w jakim kierunku pójdą ekskluzywy na Stadia. Także jak widzicie, przyszłość grania kreuje się w naprawdę ciekawych barwach. Może z tego wyjść naprawdę coś świetnego, biorąc pod uwagę, że stoi za tym Google i do tego ma ta usługa wystartować w tym roku. Co prawda niestety jak wszedłem na stronę stadia.com, to tam mimo tego, że jest naprawdę sporo krajów europejskich, to akurat Polski nie ma, ale Google mówiło, że to ma na początku wystartować w tych konkretnych krajach, a później musimy liczyć na to, że do Polski też to trafi.
A raczej na pewno powinno trafić. Także ten rok może być naprawdę jednym z ciekawszych, jeśli chodzi o branżę gier od kilku lat. Czekamy teraz na E3, zobaczymy, czy zostanie zapowiedziane PS5, czy zostanie zapowiedziany nowy Xbox oraz jak dużo z tytułów tam zapowiedzianych zostanie wydana również na Stadia. Także naprawdę nie mogę się doczekać tego roku, nie mogę się doczekać, co się będzie działo w najbliższym czasie w branży, bo to, co robi tutaj Google, może naprawdę zmienić obraz całej elektronicznej rozrywki. Także dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Stadia. Czy podoba wam się pomysł, czy sądzicie, że już jesteśmy gotowi na streaming gier, czy może jednak wypadałoby jeszcze z tym kilka lat poczekać? I trzymajcie się. Na razie!